Nie będę ukrywał, że jestem bardzo szczęśliwy z tego zwycięstwa. Mecz był dobry, wyrównany. Po trochę może słabszym początku. Później w jakiś sposób kontrolowaliśmy wydarzenia. Drużyna chcę pochwalić, bo drużyna grała bardzo rozsądnie. Myślę, że trochę dla nas za wcześnie liga się kończy, dlatego że gramy coraz mądrzej, im bliżej końca sezonu. Podobnie punktowaliśmy na wyjazdach Start. Przykra porażka po dogrywce z Polpharmą, ale to równie, równie mogło się dobrze skończyć dla nas. Założyliśmy, żeby przeciwnik jak najmniej zdobywał punktów spod kosza. Nie baliśmy się rzutów z dystansu, mimo że Rosa ma wielu graczy, którzy bardzo dobrze rzucają z dystansu, jednak z, z założenia bardziej nam zależało na tym, żeby, żeby tych rzutów za dwa punkty było jak najmniej. Może w samej końcówce nie uszczeliliśmy się dwóch błędów, ale, ale to też można na karb przypadku złożyć, to mógł każdy inny tą piłkę zebrać. Jeszcze raz gratuluję zespołowi, że nie odpuszczają końca sezonu i grają jak najlepiej potrafią. Dziękuję.
Na pewno, tak jak trener mówił na początku, że zaczęliśmy troszeczkę ospale, słabo, słabo wracaliśmy do, do, do obrony, pozwalaliśmy dużo na, na, na rozwinięcie skrzydeł waszemu rozgrywającemu. Później, później złapał faule, zsiadł na ławkę i troszeczkę nam było łatwiej w, atak, w obronie. W drugiej, w drugiej kwarcie już zaczęliśmy lepiej bronić, lepiej wracać, grać z kontry, grać zespołowo, wierzyć w to, że, że, że dzisiaj możemy wywieźć stąd, z tego, z tego terenu zwycięstwo. No i druga, druga połowa na pewno wyrównana, cały czas na styku. No my się cieszymy z tego, że dzisiaj wywozimy z, z, z Radomia dwa punkty, także jesteśmy bardzo zadowoleni i spokojnie teraz wrócimy do Tarnobrzega. Nikt, nikt ze mną nie rozmawiał i ja na razie reprezentuję Tarnobrzeg. Na tym się, na tym, na tym się skupiam, więc przyjdzie czas na to, że, że, że po sezonie, jak, jak, jak będą jakieś rozmowy, no to można pewnie, że zawsze można rozmawiać.
Oczywiście na początku gratulacje dla Jeziora Tarnobrzeg za, za zwycięstwo. Kluczowe, kluczowe, kluczowy fragment tego meczu to było pięć minut drugiej kwarty, które w momencie, kiedy nikt zszedł z boiska i były zmiany, przegraliśmy ostatnie pięć minut siedemnaście dwa. I, i, i od tego się zaczęło całe nasze zło. Później walczyliśmy, natomiast no, Jezioro grało dobrze. W końcówce Popełnił Kuba kardynalny błąd, bo mogliśmy zrobić wszystko, tylko nie, nie zostawiać Dłoniaka samego. Natomiast no nie wiem dlaczego. Wyszedł do niego, ale rąk nie podniósł. Wyszedł do niego, ale nie naciskał. To trzeba się chyba Kuby spytać. Natomiast no, nie, nie miałby znaczenia ten rzut, gdyby nie te, te pięć, pięć minut drugiej kwarty i, i, i nietrafione wolne przez nas. Nie trafiliśmy, mieliśmy bodaj rzucać na pięćdziesięciu pięciu procentach na własnej sali z linii rzutów wolnych, no to trafmy na normalnym procencie w granicach siedemdziesięciu, to, to, to akurat wystarczy, żeby wygrać mecz. Dziękuję.
Gratulacje dla drużyny Jeziora. Zagraliśmy słabo w kontrze, nie wracaliśmy. Nasz powrót do obrony nie istniał w drugiej kwarcie. Wtedy przeciwnik odskoczył, złapał wiatr w żagle. Wiadomo, drużyna Jeziora jest nieobliczalną drużyną. Także chłopaki z, z, z Tarnobrzega po prostu uwierzyli w wygraną. Później doszliśmy ich dzięki dobrej obronie w, w czwartej kwarcie. Cały czas walczyliśmy. No mówię, zdecydowały na pewno jakieś detale, takie jak, jak niepodniesiona ręka, brak zastawienia. Ciężko się gra z tą drużyną, gdy, gdy, gdy łapie po prostu wiatr w żagle. Naprawdę był wyrównany mecz, przegraliśmy w końcówce. Cały czas walczymy. Dziękuję.